Te miejscówki tutaj są fatalne do tego smokowania. No, trzeba z YouTube'a coś zobaczyć. Patrzyłeś już na YouTube, czy coś jest ciekawego?
Tutaj ludzie wysyłali głównie 64 tick.
Aha.
I ludzie to raczej takie, wiesz, takie proste właśnie na mida, na...
O. O. Teraz siadło idealnie.
Niemożliwe.
To jest spoko.
Rzuć drugi raz takiego samego. Nie wyjdzie.
Nie ma problemu. Patrz teraz. Patrz, co się dzieje. Gotowy jesteś? Uwaga.
Ale to Pewor daje.
Smoka mi dali.
Gala 1, 1B.
On pikuje, to jest pojebany.
Widział. Dobra, cofam stąd.
Weź sobie smoka kałacha mego.
Lipę.
Dobra, trzeba coś.
Idę po twojego kałacha.
Ale mam coś ochotę zapierdolić po prostu. Idę coś zapierdolić, bo nie wytrzymam.
Jak tam, Pewor?
Idziemy? No to...
Ta, trzeba syknąć heady. Masz hełm?
Mam wszystko. Flesza mam jeszcze.
To dawaj, to lecisz pierwszy. Hełm masz, tak?
Tak.
To dawaj na heady.
Tego flaszek jaki?
To trzeba zapomnieć, po prostu. Trzeba zapomnieć o tej mapie, bo ta zakończyła się dla nas fatalnie. To wszystko nam przeszkadzało tak naprawdę. Ta frustracja przez te problemy techniczne, bo te problemy techniczne były po stronie NIP-u. W momencie, kiedy czekasz godzinę na przeciwnika, kiedy ci cały czas narzekają, coś im nie pasuje, no to wszystko niestety tak się potoczyło, że nasi w głowach, mam wrażenie, troszkę przegrali to spotkanie, przez to to nie chodziło po prostu. To nie była maszyna do Polacy, ale obijani też antyterroryści, oni we dwóch od respa, ależ tarapaty NIP-u, Anonymo może to wszystko zakończyć. Plopski skakuje na ticket, ale tu i tak nic nie może zrobić, chociaż trafiony Snax, mogą być jeszcze tarapaty, ale tak poobijani są gracze antyterrorystów. Nie możemy tego przegrać, to musimy zakończyć zwycięsko. Skany jeszcze od Device'a, próbuje podejść Plopski, Mynio chowa się, frag dla Killera, frag dla Innocenta, koniec! Koniec, Anonymo triumfuje w meczu z Ninjas in Pyjamas, w meczu dla nas od... Ale super muzyka jest na tym Flashpoincie, naprawdę. Może problemy techniczne, może dziwne sytuacje, ale muzyka jest fantastyczna. Rzucaj.
Mam skauta bez kewa.
Pomaga z klasami.
Kurwa!
Gdzie?
Odnoga.
Sandwich, sorry.
Sandwich.
Czemu no? Dzisiaj po prostu nic nie idzie. Dzisiaj jest tak beznadziejny dzień, że to jest szok. Ja pierdolę.
Ja w krótkie schowany.
Trzeba iść do spania dzisiaj, naprawdę, bo dzisiaj jestem tak styrany, słuchajcie, psychicznie i fizycznie, że to jest dramat.
Elektryk jest blisko.
Nic dzisiaj nie da rady.
Odnoga.
Nie, on jest ładniejszy niż...
Ez. Ale on jest zajebiście ładny, ja pierdzielę. Ale poszło. Jest PogChamp. Mocne zużycie. No kurde, mocne zużycie. Drzwi otworzył?
Spalili.
Laga mam. Jaram się, kurwa mać, no!
Ja też powiem wam, lag był.
Kurwa!
Ty, Mateusz, dobra to.
To tam nic z losa nie było, no. Device zresztą bardzo dobrze zagrał.
Mówię, bardzo dobrze, ale tam do wujka czasem podjazdu nie miał, tam wiesz, no.
No powiem ci, właśnie, powiedz, bo był ten klacz twój na Device 1 na 1, powiem ci.
Robię jak dzieciaka go zrobiłem.
Miałeś takie flashbacki, <laughs> nie no, powiem ci, że gość był tak zakręcony, to żeś go tam tak porobił w tym konekcie, że się uciekł do B, to on był w szoku.
Kopie, on pewnie mnie tam w smoku wąchał, bał się, że mu noża gdzieś tam jeszcze nie ten.
On poszedł... No przecież on ciebie On poszedł A odbijać na początku.
A ja mówię powolutku, gruby się przeciśnie przez dziurkę, no wiadomo.
No. Ale miałeś flashbacki, jakby poczułeś się jak w 2017 albo 2016 roku, jak do niego klaczowałeś 1 na 1?
Skoczyło trochę ciśnienie, dawno tego nie czułem, ty, dobrze było, fajnie, fajnie, lubię to, lubię te emocje. To jest coś fajnego, nie? Ja mówię, wiesz, no. Ja mówię tak, jak już przeszedłem do dżungli, to ja już mówię tak, porobiony jak dzieciak, nie? Mówię, łatwiutko, on nawet nie wie, co się stało.
<laughs> No ale tak było, no. Podłożyć bombę, on na wiesz, szedł odbijać, także faktycznie. <clears throat>
Bombę jeszcze, słuchaj, na galę podłożyłem, on mówi tak, miałem AWP, gala albo domek jestem, a tu psikus z besu co zagrałem.
No on jeszcze, wiesz, przez to, że odbijał A, to też nie miał tyle czasu i na szybko. To wygląda znacznie, znacznie lepiej. Device 1.10. 1 000 000 euro. Tak się mówi w kuluarach. 1.10. No nieźle. Ciekawe, co teraz CEO NIP-u sobie myśli. A mógłbym wydać 2500 zł za Pawła Saja Pawełczaka i pewnie zagrałby lepiej. Ale cóż, wracamy do starcia. Headshot, no i Hampus dwukrotnie. Oj, bolesne strzały. Kej od respa, błagam, Kej, traf. Pokaż trochę magii. Snax jeszcze próbuje, Snax z jednym headshotem, no proszę. Odzyskujemy teraz nadzieję. Walczy Killer, chociaż ten obity bardzo mocno. No i tracimy Keja, chociaż Snax po raz kolejny trafia w głowę. Snax to klika! Teraz Snax się obudził, on leci po więcej! Snax, kończ to! Kończ to, Janusz! Ten jeszcze walczy, Killer obok niego. Tylko ZTR przeładowuje broń w tym momencie. Snax na skrzynki, Snax chyba wie o nim ZTR, ale Snax, Bóg! Snax to teraz rozdał! To jest nieprawdopodobne! Janusz z Ace'em w takiej rundzie, w takim meczu! Kocham cię, Janusz! Za to, co teraz zrobiłeś, to jest coś pięknego! Takiego Snaxa chcemy oglądać zawsze! Ależ on to zrobił!
Kej pilnuje też. Dobrze ustawiony Kej. Chociaż Borup doskonale to robi. Teraz może pójść po broń, bo sam wejdzie pod celownik, ale Killer jest tutaj za mocny, bomba leży. Daje znać już kolegom jeszcze frag dla Snaxa. A Easy zostaje sam, ale bez szans w tej sytuacji. Brawo dla Killara, to właśnie ten gość dzisiaj ratuje nam skóry, ratuje nam turniej. Mówił o tym Killer, że jego zwycięstwo na NGC Pyjamas to było pierwsze zwycięstwo na drużynę z tieru pierwszego, że liczy na kolejne zwycięstwa. No i dzisiaj daje to...
No dobra, ale poczekaj.
I walczysz ze mną.
Ile musicie jeszcze wygrać, żeby pojechać do Szwecji?
<laughs> Słuchaj, Mocek, ile musimy jeszcze wygrać, żeby pojechać do Szwecji? Jutro powiedział, że możemy sobie nawet pojechać, jak chcesz.
Dobra, dawaj. Możemy jechać.
<laughs> Nie, no nie wiem. Wiesz ile, czy nie?
Nie musi nic wygrywać, no, zajebiście.
Mniej więcej. 1000 punktów musimy mieć, to nie wiem ile, gdzie to tam jest.
Ale są śmieszne te. Dobra, lecę na górę na kanał jak coś.
<laughs> Obraziłeś się? <laughs>
Ja go dojadę, ty, powiedz mu.
Dobrze, dojedź go, dojedź go.
Dobra, nara.
No, <laughs> trzymaj się.
Trzymaj ta się, elo, byczku.
O, wkurzyłeś Paszę.
No właśnie. No właśnie, nie no to...
No Pasza. <laughs> A, to Pasza pytał, a to przepraszam.
Wie, ma czas, żeby wrócić, ma czas, żeby się ustawić. Palak na krótkie drzwi, no i plant. Już na Virtusach. Teraz otwiera drzwi Menio. I niestety ten ogień po otwarciu drzwi.